Witam was ponownie w metalowym piekło śpiewaku. Wkraczamy do piekieł. Znowu. Dlaczego? Bo uznałem, że nagram jeszcze drugi odcinek. Jeden to jednak było za mało. Dlaczego by nie? Piekło? Stygia. Czy to jest nowe piekło? A tu można jeszcze różne poziomy tego napierdalać? Nie, nie, to my powoli, po kolei lecimy przez całość. Stygia. Miejsce jest pełne duchowej elektryczności, którą żywi się sędzina. Kurwa. Na 14 tysięcy punktów? Lecimy, porobimy. Tu ja mogę, kurwa, zrobić odprawę przed napierdalaniem się? Pieczęcie? Tego jeszcze nie widziałem. Wybierz jedną dodatkową broń. Główna? Aha, dobra. Zawsze wyposażone i mogę sobie dobrać jedną. Niech będzie. Wkrocz do piekła. Wkrocz do piekła.
I told you she'd sing again. Killing that bit of the judge gave her some of her voice back. Gave us both a chance to get back what we'd lost. Rip it from the judge a piece at a time.
Dojebane. Czyli odbieramy kawałeczek po kawałku głos.
Judge didn't much care for that, though. So she called up the strongest <clears throat> devils to her throne. One after another they came, to form a council of war, they called it.
Rada wojenna?
Now, whether the council believed in us, in the threat we posed, I mean, truth is, not yet.
Czyżbyśmy czemuś zagrażali?
We were still nobodies in hell's eyes.
Nikim? Oj.
Bottom line was, they were dealing with something angry, something that was coming for them, and something they did not know how to stop. Before anything, the judge wanted answers. You see, some poor devil once told the judge that he destroyed this old skull, ground him into dust.
Ale pojebane.
And just so we're being clear, that old skull is me.
<laughs>
Malachi, Malachi, you swore the skull had been destroyed.
Hell 101.
Rozjebałem ci połowę zastępów na razie.
Lie, but don't lie to the judge. You gotta be done for that. Then again, this joker here, well, let's just say somewhere a village was missing their idiot.
Jeżeli byłyby ogólnie jakiekolwiek lagi, nawet minimalne, to przepraszam, mój komputer nie domaga. Muszę pozmieniać pasty chyba.
Nope.
This damned soul, the unknown, shall be your only war. My aspects will guard the other She must never be allowed to reach the throne here in Shor.
Jest ich 6. Rozjebaliśmy już jedną. Zostało 5 i główna sędzina. Wszystko jasne. <clears throat> Zobaczymy. Na razie zapowiada się totalnie zajebiście. Diabelsko dobrze. Sorry, że podczas ogólnej walki tak mało gadam, ale się tak na tym skupiam, żeby nie wyjść z rytmu, że to, że tak powiem, lekko powstrzymuje mój głos. Troszeczkę jak w fabule. Stygia!
I remember this place like it was yesterday.
Lecimy, kurwa.
Wish I didn't.
To chyba było w demie. Chyba. Chociaż nie do końca. Nie wiem. Na razie zaczynamy.
Cambion starts the murder parade.
Dobra, gdzie jesteście, skurwysyny? Troszeczkę trzeba się jakby wbić w ten rytm. Napierdalania, zabijania. Zaraz wejdzie wokal. Ale zajebałem chujowo ulta.
So many souls here makes a kind of electricity. Chaos crystal nearby somewhere.
Dobra, jednak chujnia trochę. Nie wiem co... A, to są te pistolety.
Behemoth came crashing down.
A to jednak jest mapa z dema.
Nightmare City.
To przeładowanie chyba wymaga ode mnie najwięcej takiego kurwa skupienia wewnętrznego. Zacząłem gadać.
Nigdy nie byłem najlepszy na pistoletówkach! Jest jeszcze wielki skurwysyn.
They were ready for us. At least they tried to be.
Dobra, jest na razie zajebiście.
She saw something.
Jest skurwysyn taki zielony. Ja pierdolę, gdzieś po kanałach zapierdolamy.
Imagined it.
Lecimy dalej. I kolejna ręka. Gdzie jesteście, piekielne koczkodany? Jakiś w końcu nowy przeciwnik. Spróbuję popruć trochę z tych pistoli.
Oh, they could hear us coming all right.
Dobra, lecimy dalej.
But chaos ain't quiet.
Trzeba będzie troszeczkę się podleczyć, połowa HP.
Dobra, chyba tutaj wszystko. Nie wiem za bardzo, jak działa ta czacha. Myślałem, że nie tracę przy niej combo. Co to kurwa było? Za bardzo się skupiam przy tej grze. Wolę shotguna. Ma takie lepsze pierdolnięcie, powiem szczerze.
Judge's second aspect just
Dobra, aktualnie jestem jebany trochę.
the judge was an awful sore loser.
Połowa HP, ale się odnawia. Lecimy dalej. Lecimy przed siebie. Coś czuję, że niedługo będzie bosik. No oczywiście, że tak. Mniej więcej będzie tak chyba 10 minut mapka. I po piątkę na bossa.
You defy me a second time, unknown. That is unwise, and it will be your undoing.
Jakaś elektryczna. Kurwa. Ty masz kurwa słupy. Czy tam żelbeton na mordzie. No i to jest kurwa rytm pode mnie.
I have no weaknesses.
Rise, condemned souls!
Kurwa, no nie mogę zginąć.
Behold the face of infernal justice!
Ja pierdolę, dawaj. O kurwa, do tyłu?
Burn, damned soul! I alone control infernal destiny.
Chyba padła. Chuj ci w dupę, szmato. Prawie mnie zajebała. To było kurwa grube. Jezu, to nie... Dobra, to nie był najlepszy run. To nie był najlepszy run, to przyznam. Mogłem lepiej w to zagrać. Jebie mi się rytmika. Ale zajebałem bossa za pierwszym razem. Co prawda jest to poziom trudności koza i nie brzmi to jakoś szczególnie niesamowicie. Co my w ogóle tutaj mamy? I helm. Helm. I helm. No. Ogary mamy. To nie jest moja ulubiona broń. Szczerze powiem. Mniej skuteczna na bardzo dużą odległość. No, trochę bym się tutaj kurwa kłócił. Wolę jebać shotguna. Łączny wynik? No kurwa nie najlepszy, to ja wiem. Dużo odniesionych obrażeń, przepraszam.
10 kafli będzie na liczniku, nie ma co. No, pod 6. Mogło być lepiej, mówię, mogło być kurwa lepiej. No, ale jak na drugiego bossa, co? To lecimy do następnego piekła następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.